Dzień dobry, e, witam bardzo serdecznie. Nazywam się Katarzyna Szymko-Kawalec i jestem absolwentką Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Gorzowie Wielkopolskim. W tym roku szkoła obchodzi przepiękny jubileusz, siedemdziesięciopięciolecie, i z tej okazji e, chciałam opowiedzieć o swoich wspomnieniach związanych ze szkołą, jak również opowiedzieć o tym, czym zajmuję się teraz. Szkołę muzyczną w Gorzowie ukończyłam w klasie skrzypiec. Późniejsza moja przygoda była związana z Akademią Muzyczną i dyrygenturą symfoniczną i operową, którą ukończyłam właśnie na Akademii Muzycznej w Poznaniu. Po studiach przez, przez jakiś czas sama byłam pedagogiem Szkoły Muzycznej w Gorzowie i stąd ta szkoła, myślę, jest szczególnie mi bliska. W szkole muzycznej prowadziłam orkiestrę szkolną, co uwielbiałam robić. Nauczałam także przedmiotów teoretycznych w drugim stopniu. Obecnie prowadzę swoją placówkę edukacyjną, gdzie nauczam muzyki. To jest Muzaza, kreatywna edukacja muzyczna w Świdnicy na Dolnym Śląsku. Prowadzę, prowadzę tą działalność już siedem lat. Propaguję tam teorię uczenia się muzyki Edwina Eliasa Gordona. Prowadzimy zajęcia dla bardzo małych dzieci, umuzykalniając je, ale również prowadzimy naukę gry na instrumentach, różne warsztaty i naukę dla dorosłych również. Na przestrzeni tych kilku lat przez moją szkołę przewinęło się już kilkuset uczniów. Oprócz tego prowadzę w Świdnicy swój chór, Dziki Chór, w którym również nauczam muzyki dorosłych, którzy nie zawsze mieli styczność z, z jakąkolwiek edukacją muzyczną wcześniej. A także e, organizuję koncerty gordonowskie tutaj w okolicy e, dla rodzin z, z dziećmi, e, chcąc również e, propagować e, od najmłodszych lat e, i uczestnictwo w takich koncertach, e, i to, by dzieci miały e, kontakt e, z muzyką od początku. E, Najnowszym projektem jest Muzycznie Online, w którym chciałabym dzielić się tym, co wiem, moim doświadczeniem, swoją wiedzą, także teorią uczenia się muzyki dla wszystkich zainteresowanych. Jest to takie miejsce dla osób, które żałują, że nie miały lepszej edukacji muzycznej, ale także dla tych, którzy uczą, uczą gry na instrumentach lub pracują w takich instytucjach jak żłobek czy przedszkole.
Moich wspomnień ze szkołą jest bardzo dużo i um, zastanawiając się, nie potrafiłam wybrać jednego, który, e, który szczególnie utkwiłby mi w pamięci. E, Bardzo ważne były dla mnie niektóre koncerty, w których mogłam e, wziąć udział e, i jako wykonawca, i jako słuchacz. E, Pamiętam niektórych nauczycieli, z których noszę w sercu i pewnie z którymi będę szła e, przez, przez życie. E, Pamiętam ćwiczeniówkę, w której zawsze było zimno, <laughs> szczególnie zimą, bo okno było bardzo nieszczelne. I pamiętam najpyszniejsze gruszki na świecie na ogrodzie, a także obsługę konkursów bachowskich w sklepiku szkolnym. Także nie wszystkie wspomnienia być może są takie typowo muzyczne, ale ta, te, te wszystkie wspomnienia właśnie niemuzyczne są chyba równie, równie istotne. Natomiast jako nauczyciel, kiedy byłam, to bardzo, bardzo dobrze wspominam wszystkich uczniów, z którymi miałam okazję wtedy się zetknąć. Pamiętam nasz wspólny projekt orkiestrowy, muzyczna, muzyczny związany z, z orkiestrą. To był projekt, gdzie napisałam utwór Szkolna Demolka. Myślę, że wielu, wielu moich uczniów z tamtego okresu ten utwór pamięta i ten nasz koncert, na którym ten, ten utwór miał swoją, miał swoją premierę. Życzę wszystkim pedagogom, życzę wszystkim uczniom wielu wspaniałych lat dobrej edukacji, zrozumienia siebie nawzajem, wyrozumiałości, takiego poczucia przyjaźni i bezpieczeństwa, bo, bo w takich uczuciach najlepiej się rozwijamy i najlepiej, znaczy osiągamy największe rezultaty. Przesyłam dobre myśli, zawsze będę ciepło wspominać szkołę i na pewno zawsze będę czuła się jej częścią.